Nasze rozmyślanie dzisiejsze chciałbym oprzeć na dwóch słowach. Pierwsze to pamięć, a drugie tożsamość. Brzmi znajomo? No właśnie. Czym jest pamięć? W sensie biologicznym właściwie jesteśmy pamięcią naszych rodziców. Połączeniem ich genów. Ale rodzenie to nie tylko przekazanie genów, ale to jest dalsze kontynuowanie tego rodzenia poprzez wychowanie. Educatio continua generatio est, mówili już starożytni. Wychowanie to jest właściwie dalsze rodzenie człowieka. Więc rodzice dalej nas potem rodzą, przekazując to wszystko, czym sami są. Jesteśmy więc w najszerszym pojęciu tego słowa pamięcią rodziców. Nie pada daleko jabłko od jabłoni, mówimy bardzo często. Ale ta podstawowa komórka społeczna, jaką jest rodzina, właściwie nie wyczerpuje w całości wymiaru społecznego człowieka. W życiu wchodzimy w społeczność szerszą, w taką poszerzoną rodzinę, tworząc naród. Co to jest ta poszerzona rodzina? To są przede wszystkim ludzie, z którymi łączy nas wspólne zamieszkanie, terytorium, to jest język, to jest wspólna nasza historia, czyli wspólnota dziejów, nasza kultura, także religia.
Więc po rodzinie naród jest drugą naturalną wspólnotą określającą naszą tożsamość. To kim jesteśmy. Słowo ojczyzna pochodzi od ojca. W łacinie podobnie. Patria od pater. Starsi powinni pamiętać pater noster, nie? Ojcze nasz. Od tego pochodzi słowo patriotyzm. Od ojca. Bo ojczyzna to dziedzictwo. To jest ojcowizna. Ten Boży dar mieści się w czwartym przykazaniu, które nakazuje nam czcić nie tylko ojca i matkę, ale także wspólnotę narodową, która została nam dana jako droga dojrzewania do Ojczyzny Niebieskiej. Bo taka jest natura naszego życia, naszej religii, że droga naszego ziemskiego uświęcenia prowadzi przez to, co jest naturalne. Czyli ojczyzna ziemska staje się terenem naszego dojrzewania w wierze do Ojczyzny Niebieskiej. Ponieważ łaska Boża zawsze opiera się na naturze. Dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam Jezusa patriotę, który płacze nad ukochanym miastem Jerozolimą. Widzi jej przyszłość. Płacze, bo ją kocha. Są to ostatnie jego dni, kiedy zmierza do Jerozolimy, aby tam dokonać dzieła odkupienia. I w tym miejscu naszej refleksji nad tożsamością, która kształtowana jest przez pamięć, przyjrzyjmy się też temu, czym jest nasza religia, która też przecież określa naszą tożsamość. Ona też jest pamięcią. To czyńcie na moją pamiątkę.
Nasza religia w swoim centralnym, szczytowym punkcie Najświętszego Sakramentu jest pamięcią. Jest to głoszenie historycznego faktu, który się dokonał. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie. Jest to pamięć wyjątkowa, dla której nawet ciężko znaleźć jakąś adekwatną analogię w naszym świecie. Określamy ją greckim słowem, tę pamięć, anamnesis. Anamnesis. Co to jest ta anamnesis? To jest przeciwieństwo amnezji. Przeciwieństwo, zupełnie coś odwrotnego od amnezji. A co to jest amnezja? My sobie z dziećmi do pierwszej Komunii Świętej, kiedy w niedzielę mamy spotkanie, zawsze po mszy świętej omawiamy i powtarzamy trochę katechezy i omawiamy przykazania, przygotowujemy się do sakramentów świętych, pokuty, Eucharystii. No właśnie zawsze przy trzecim przykazaniu dotykamy tego problemu, bo to jest jedyne przykazanie, które właśnie opiera się na pamięci. Pamiętaj. No właśnie, jak wygląda z tą pamięcią? Na jaką chorobę chorują ci, którzy w niedzielę wykonują prace niekonieczne, idą na zakupy? No dzieci podpowiadają, sklerozę mają. No amnezja czy skleroza, pewno podobne objawy. To ja im tak po cichu podpowiadam, oni chyba nie mają tej choroby, tylko tak udają. Pamiętaj. Amnezja to jest niepamięć. Natomiast anamnezis to jest takie wspominanie, które w realny sposób uobecnia to, co się właśnie wspomina, ale nie powtarza tego wydarzenia, bo inaczej Chrystus musiałby umierać wiele razy.
To jest uobecnienie, aktualizacja faktu historycznego w moim czasie. To jest coś wyjątkowego, ta pamiątka. My nie możemy jej porównywać z tymi pamiątkami, które tam mamy w szufladach, czy jakichś innych naszych uroczystości, bo tu się to wszystko na nowo dzieje, uobecnia. Przywołujemy historię właśnie w tajemniczych znakach sakramentalnych. I taka jest ta nasza pamięć liturgiczna, uobecniająca to, co mnie bardzo tak osobiście też fascynuje w liturgii, to nie tylko to uobecnienie historii w anamnezie, ale też jeszcze do niej, no bo takie nasze życie właściwie jest to, no, ma wymiar dynamiczny, czasowy, że ona też wyraża jeszcze naszą tęsknotę. A za czym? Ano za pełnią. Za pełnią. Oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Już bez zasłon, bez znaków. Twarzą w twarz. Tak więc pamięć określa naszą tożsamość. Byśmy powiedzieli od biologii poprzez wspólnoty naturalne, nasze wspólne życie, także religię. Ale wiemy, że no, ta ludzka pamięć jest zawodna. Kiedyś Pan Jezus pytał, czy znajdzie wiarę, gdy przyjdzie. To jest pytanie właściwie o naszą pamięć. Czy będziemy czynili to na Jego pamiątkę? Bo i pamięć może umrzeć, a śmiercią pamięci jest właśnie amnezja. Dlatego pomagamy sobie w uwiecznianiu tej naszej pamięci różnymi znakami. Słowem pisanym, zdjęciem, kamieniem, który jest trwalszy niż człowiek, a nawet rośliną, która ma przymiot większej długowieczności niż my sami. I dziś to chcemy uczynić właśnie, sadząc dąb pamięci dedykowany jednej z ofiar zbrodni katyńskiej, oficerowi, <clears throat> nauczycielowi, społecznikowi, wiernemu przysiędze żołnierskiej, porucznikowi Franciszkowi Staniszewskiemu, pochodzącemu z Słupków. Chcemy także ogarnąć pamięcią modlitewną wszystkie ofiary zbrodni katyńskiej i przyjąć ich świadectwo wierności Bogu, Ojczyźnie, honorowi żołnierskiemu, jako nasze dziedzictwo, jako naszą ojcowiznę, tworzącą cząstkę naszej tożsamości narodowej. Chcemy pamiętać także w naszych modlitwach o tych, którzy o tę pamięć dbali. Wczoraj była 15. rocznica właśnie ich śmierci, kiedy zginęli w katastrofie smoleńskiej. Wszystkich ogarniamy naszą pamięcią modlitewną, polecając ich dobroci i miłosierdziu Pana. Przez dziesięciolecia zaciągnięto nad zbrodnią katyńską ze względów ideologicznych całun milczenia. Próbowano ich w ten sposób jakby uśmiercić drugi raz. Dziś ta pokusa walki z pamięcią i tożsamością trwa nadal. Od usuwania z muzeów wystaw, poprzez programy szkolne, z których usuwane są postacie, wydarzenia właśnie określające naszą tożsamość narodową, z którymi my się identyfikujemy. Dlatego wyrażam wdzięczność Stowarzyszeniu Przyjaciół Szkół Katolickich, naszej katolickiej szkole za właśnie tę inicjatywę upamiętnienia konkretnej postaci i także ofiar zbrodni katyńskiej. Wychowanie patriotyczne stanowi jeden z filarów edukacji w naszej katolickiej szkole. I na ten trud kształtowania człowieka Bożego, a jak on będzie Boży, to on zawsze też będzie i ludzki. Niech wam Pan błogosławi.